W programie telewizji Republika pojawiło się trzech doświadczonych polityków: Leszek Miller, Bronisław Komorowski i Waldemar Pawlak. Tematem rozmowy była kwestia reprezentacji Polski na arenie międzynarodowej, a szczególnie znaczenie obecności naszego kraju podczas spotkań z Donaldem Trumpem. Goście podkreślali, że cała sytuacja miała wydźwięk upokorzenia dla Polski. Wskazywali, że Francja, Niemcy i Włochy mają dziś więcej do zaoferowania Stanom Zjednoczonym, co powoduje, że Polska została zepchnięta na dalszy plan. Walka o stołek między prezydentem Karolem Nawrockim a Donaldem Tuskiem tym razem nie wyszła nam na plus, stwierdził jeden z polityków, zauważając, że Trump sam wybiera, z kim chce rozmawiać i nie ogląda się na polskie wewnętrzne spory. Rozmówcy zaznaczali, jak wielkie znaczenie miała polska obecność na spotkaniu z byłym prezydentem U S A, bo jej brak w praktyce osłabił naszą pozycję w Europie. Padło też pytanie, czy Karol Nawrocki nie stanie się jedynie cieniem Donalda Trumpa w polityce międzynarodowej. Wszystko zależy od tego, jak ułoży się przydzielone spotkanie Nawrockiego z Trumpem, podkreślano, wskazując, że najbliższe miesiące mogą zadecydować o przyszłości polskiej polityki zagranicznej.